Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z Punch Cluba. Jesteśmy na arenie w nielegalnych walkach. Toczę właśnie swój bój z jakimś gościem. Ma lepsze statystyki, chociaż widać, że troszkę gościu dostaje. osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt dwa. Może wymienimy na podbródkowy. Zobaczymy teraz. No, udało się z nim wygrać, chociaż szczerze powiedziawszy, że gościu miał takie statystyki, że jasny gwint. No, a nam wszystko weszło. Cóż mogę powiedzieć? Zadowolenie weszło, dolary, dwa punkty umiejętności, minus dwadzieścia zdrowia, więc nie jest źle. Cóż, przed nagraniem zdążyłem tylko zrobić dwie bodajże, dwie, dwa razy po prostu popracowałem. Dobra, zjedzmy sobie dwa mięska, to nam coś tam podniesie, ok. Można powiedzieć, że jest ok, fajnie. Myślę, że troszkę bym poszedł potrenować. Z tego względu, że ta szóstka nam już spada, a chciałbym to, można powiedzieć, tak troszeczkę wszystko podnieść, bo spada to maks niemiłosiernie, więc dobra, teraz robimy samo, samą wytrzymałość. I cóż mogę powiedzieć, no niestety <clears throat> nie mam czasu, żeby sobie pograć Punch Cluba bez, bez nagrywania, nie wiem, czy to w weekend, czy coś. Zresztą jak sami zauważyliście, wymyśliłem po prostu teraz, mm, wymyśliłem nowy, nowy panel na weekend, czyli po prostu, że co weekend będzie jakaś gierka darmowa demo, żeby wam pokazywać też więcej gier. Myślę, że to będzie dość fajne rozwiązanie i dość taka, można powiedzieć, nowość na moim kanale, czyli po prostu oprócz serii, które dostajecie zazwyczaj, będzie jeszcze na moim kanale po prostu gry demo w weekend. Dzięki czemu będziecie mogli też zobaczyć po prostu, jakie są gry ciekawe. Dobra.
Spadła nam energia i spadł nam głód, więc zjedz dwa mięsa i do spania. Ten dzień prześpimy. Nie wiem czy... Aha, teraz jak on śpi, to nam klepsydrę włączyli. Nie mogę... O, mogę, dobra. Hmm. Czy jest tu coś za dwadzieścia cztery punkty? Nie, ale będziemy mogli kupić następny punkt po następnej walce. Więc spoko. Okej. Okay. Czemu ty nie śpisz? Dobrze, ale żeby nie przedłużać, nie przedłużać, to tak jak mówię, wymyśliłem taki panel po prostu właśnie z gier demo. W tygodniu wlatują po dwa filmy dziennie z moich serii, a plus do tego będzie weekend gry demo. Na razie powiedzmy, że się wyrabiam z nagrywaniem po pracy i tak dalej. A jak wyjdzie, zobaczymy. No i z tego względu, że też zaczyna się, można powiedzieć, wiosna, jest trochę pracy. O nie, tego nie lubię, gościa. Wiecie co, ja bym dał cios dalszą ręką, bo to fajnie szło nam tam, z tamtym gościem. No jakbyśmy tak ubili dziadka, to byłyby jaja. Chociaż dziadkowi tak ta energia nie spada szybko. Ale fajnie by było, jakby mu spadła. No, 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 dziadek, szybko. Kurde, odrobił to. A czekajcie, gdzie są te... Aha, taktyka zrównoważona. Mięso pancerz, taktyka oparta o wytrzymałość. Bloki, mocne uderzenia, regeneracja i niezwykle wysokie zużycie energii. Dałbym to, chociaż kurczę, można powiedzieć, że zręczność. Umiejętności zyskują dodatkową szansę na trafienie. Hmm. Dam mięso pancerz. Bo on jest oparty o wytrzymałość, a my mamy wytrzymałość największą, więc zobaczymy, jak to pójdzie teraz. Nie, nie, nie. O, pięknie, dobra, spadła mu energia, ma trzy. Pierwsza wygrana z dziadkiem. A on przecież prowadził w rankingu sześćdziesiąt dolarów, sześćdziesiąt zadowolenia, piętnaście punktów, czterdzieści zdrowia.
Pięknie. Dobra, pokażcie mi e, tu. Tak, mister Kekusa spadł, przegrał, a myśmy się wzmocnili. Teraz Salvador Panches wygrywa. Okej. Dragon Ray przegrał z Lenem Moskowitzem. Salvador Panches wygrał z Roy Jacksonem. Aha, z naszym przyjacielem wygrał. No, muszę przyznać, że to było bardzo ciekawe, ale teraz pytanie, co robimy? Czy pakujemy się w drogę tygrysa, czy pakujemy się w drogę żółwia? Myśmy wzięli bańkę, twardy blok, niedźwiedzi uścisk, modyfikator bloku po aktywowaniu redukuje jeszcze więcej otrzymanych obrażeń, ale też zużywa więcej energii. No tutaj nie ma nic ciekawego. Popatrzmy na drogę tygrysa. Kopnięcie, większe obrażenia przy niższym zużyciu energii. No co prawda tak, ale to jest tylko siedem obrażeń. O, wysokie kopnięcie kara. Tylko że szczerze, sorry, telefon. <clears throat> Szczerze nie wiem, co wziąć, bo riposta, cios kontrujący po aktywowaniu każdy udany unik powoduje odbicie dwudziestu pięciu procent potencjalnych obrażeń. To jest dość ciekawe. Lekki jak wiatr, zużywa mniej energii, ale jest oparty w dużym stopniu o zręczność. Modyfikator trafienia po aktywowaniu skuteczność bloków przeciwnika spada o dwadzieścia pięć procent. Aha, czyli jego, czyli tak jakbyśmy rozbijali mu tarczę. Tu jest technik, szansa na unik jest, wzrasta i staje się bardziej oparta o zręczność. Tu jest właśnie cyrkowiec. Myślę, że wiecie co, ja chcę iść jednak w biegający z psami. Tak jak mówiłem, chciałbym mieć tą wytrzymałość, no żebyśmy mieli tą wytrzymałość na poziomie ósmym, więc teraz, żeby ją wziąć... Hmm. Ale czekajcie. Aha, twardy blok mam. I teraz twardy blok musiałbym... To czemu nie mogę wziąć...
Aha, już rozumiem. Musiałbym wziąć fangę. Musiałbym wziąć fangę. Oho, to niepotrzebne. W sumie, ja wiem, czy niepotrzebnie. Atak samobójczy. Niższa szansa na blok unik, ale techniki uderzające zużywają trzydzieści procent mniej energii. No to też jest gdzieś jakieś coś fajnego. Eee, Co teraz wziąć? No niedźwiedzi uścisk. Aha, no to to też jest w miarę fajnie. Jakbym wziął niedźwiedzi uścisk, to potem kontrola gniewu, czyli za każdy zablokowany atak w następnej fazie, jeżeli my, my byśmy uderzali, są dodatkowe obrażenia. To też nie byłoby głupie, więc to mamy odblokowane. Więc myślę, że odblokujemy fangę. W takim razie teraz będziemy mogli wziąć energetyka. Jak weźmiemy energetyka, będziemy mogli wziąć biegające z psami. Dobra, no to cóż, nie będziemy się zadręczać. Mamy dość fajne statystyki, więc tak, myślę, że tak. Pojedziemy popracować. Będziemy musieli też pogadać w końcu z naszą dziewczyną. No właśnie, zawsze zapominam o tym, że ona nam daje też jakiś bonus, jak się zakochamy. Tylko że nie pamiętam co, że chyba spada, wolniej spada energia. Jakoś tak było. Aha, tu się zapisz, ok, walcz. trzy, sześć, osiem, dobra. Fanga, cios dalszą ręką. dziesięć, osiemdziesiąt dwa, osiem. No, to fanga jest lepsza. Ale mamy, mamy blok, unik, pominięcie ataku. Dobra, mamy mięso pancerz. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jeżeli nie pójdzie, a widzę, że już nie idzie, przetrwajmy chociaż tą pierwszą rundę. Dobra, gościu spadł, spadła mu energia, więc wymieniamy mięso pancerz na podkręcenie tempa. Zobaczymy, jak teraz to będzie wyglądało. No, oj, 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 u, też dostajemy. Ale my mamy energii całkiem sporo, więc ja bym tutaj nic... Pominięcie ataku. Chyba żebym dołożył coś. Na przykład cios dalszą ręką.
No, muszę przyznać, że to było tak, to było potężne. Dwa takie zagrania i punkty też nam wpadają. Czas próby, strefa żółta zrobione, teraz będzie tylko trudniej. Krwawa profesja czaszki dla tronu czaszek. Awansuj do strefy czerwonej, aż strach się bać. Hej, sam wiesz, dajesz sobie radę, więc chciałbym czymś się podzielić. Zamieniam się w słuch. Liga i wszyscy zawodnicy są własnością jednego człowieka, Dona. Rekrutuję najlepszych z nich. Dziwna sprawa, czego od nich chce? Sam go zapytaj. Don chce się z tobą zobaczyć jak najszybciej. Hmm. Ale czy my będziemy mieć czas? Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Pomyliłem się, chcę jechać do dziewczyny, obiecałem, że pójdę. Cześć, Adrien. Zakochaj się. Dobra. I teraz tak, muszę pamiętać o tym, co nam daje. Aha, czy my w ogóle... Przygotuj prezent. Ach, to urocze, dziękuję. Jesteś kochany. Zakochaj się. Czyli udało się. Oczywiście znajdę zawsze dla ciebie czas. Dobra. Miły, jestem zakochany, nie potrzebuję wiele, zużycie energii oraz wzrost głodu postępuje wolniej, czyli głód i energia. Czyli przed każdą pracą teraz powinniśmy jechać do roboty. Bo w sumie to nie jest po-, potrzebne do walk, bo w walkach chodzi tylko o życie, no nie? A myślę, że póki nie zejdę... Dobra, i tak zeszło zmęczenie, ale mamy sześćset czterdzieści jeden, więc można powiedzieć, że kasy mamy jak lodu. Jeszcze sobie zjemy. Wypijemy trzy energetyki. Teraz możemy iść do łóżka.
Myślę, że bardzo fajnie dziś poszło. Co prawda obawiałem się, że będzie nudny odcinek, a jednak coś się wydarzyło. Dobra, niech leci. Dobra, dziś jest walka. Śpi, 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 bo ty musisz odrobić jeszcze ten. Życie musisz odrobić, chłopie. Śpi do końca. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć. Walcz. cztery cztery dziewięć, Salvador Punches. To jest ten gościu, który... Więc tak, twardy blok, technika powoduje, blokująca udany blok powoduje odbicie trzydzieści procent od potencjalnych obrażeń. Nie jest to głupie. Blok. Wymieńmy to na to. Podbródkowy i cios dalszą pięścią, więc ja bym wziął tak, zostawiłbym może fangę, wymieniłbym podbródkowy i, i dałbym jeszcze pominięcie ataku. I tygrysa. Zobaczymy, jak teraz pójdzie, chociaż widzę, że już nie idzie. Coś żeśmy mu tam zabrali. O, nawet ładnie poszło. Tylko że nam spada z jakiejś części, nie wiem czemu. Aha, mamy pominięcie ataku, twardy blok, unik. Eee. Weźmy pominięcie ataku i cios dalszą ręką. Pamiętajmy, że on jest na pierwszym miejscu. Aż się spociłem, proszę Państwa. Byłem pewny, że może się uda, jednak się nie udało. Trudno. Jak zwykle podupadliśmy na zdrowiu. Więc zróbmy tak. Trzeba nakupić żarcia. Teraz do roboty. Chociaż zróbmy tam na zmęczenie i głód. Hmm. Dobra, udajmy się do domu. Mamy kasę, więc zjedz sobie dwa mięska. Zdrowie trochę podskoczyło. Prześpimy się.
Aha, tu znowu jest walka jakaś. Na razie nie będziemy walczyć. Przejdziemy się na pieszo do mojej dziewczyny. Aha, dobra. Więc porozmawiaj sobie trochę. Zadowolenie wpada. Dobra, anuluj. No jak jest zadowolona, jesteśmy zakochani, to, no to w sumie tu chyba jakiś czas mija, więc teraz możesz popracować, bo dzięki temu, że jesteś zakochany, mniej tracisz czasu. Znaczy nie czasu, tylko głodu i energii, bo żyjesz miłością, stary. Tak jest, żyjesz miłością. Dobra, to, że tam spadło, to tym się nie przejmujmy. No, bardzo fajnie idzie. Dobra, skończ, bo i tak już nic nie, nie zdziałasz. No to tak. Chałupa dom, jak to go dają. E, może ciachniemy dwa mięsa. Połóż się do spania i mi się wydaje, że teraz będzie pewnie walka. Tak jest. Ale w sumie walka nam w niczym nie przeszkadza, bo w walce chodzi tylko o zdrowie. Tak, głód, nastrój wpływa na efektywność treningu, to wiemy. Czyli to i to jest ważne tylko, czyli to jest podzielone. Roy Jackson cztery cztery pięć cztery dwa trzy. Dobra. Chodźmy tym, co mieliśmy ostatnio, czyli zobaczymy, jak to pójdzie. Najwyżej będziemy zmieniać po pierwszej rundzie. Oj, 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 oj. Cios dalszą ręką zabiera osiem, to zabiera dziewięć. Wymieńmy to na... Co nam dawało pominięcie ataku? Dobra, okej. To teraz jedźmy. Tak, pominęliśmy atak. Dziękuję. Sorry, przyjacielu. Niestety nie chciałem cię pobić. Ale mamy kolejne. To było tutaj nie. W drodze żółwia, energetyk, modyfikator trafienia po aktywowaniu redukuje szanse na rozpoczęcie fazy ataku przeciwnika oparty o pulę energii.
Odblokowujemy i teraz możemy czekać, więc myślę, że w przyszłym odcinku będę starał się uzyskać to. Biegający z psami dwa. Ok, co tu jeszcze mamy? Dobra, zapisz się. Zakochanie nam znikło, ale mamy słaby głód. Czy słaby głód? No. Można powiedzieć, że po, w połowie jesteśmy głodni, więc ja bym zrobił tak, szybko dom. E, zjedz może, nie wiem, jedno mięso. Teraz tak, troszkę szkoda, że nam to spadło, ale myślę, że w przyszłym odcinku albo przed tym odcinkiem zrobimy tak, żeby jeszcze potrenować. Dobra, zakochajmy się z nią. Nie rozumiem. Często cię teraz odwiedzałem i co? Może ci dawać prezenty, żebyś była zakochana? Dobra, to chociaż porozmawiajmy z nią. W związku z tym, że mamy trochę kasy, damy jeszcze jeden prezent. Może to coś poprawi. Chociaż wątpię. Czy teraz mogę się zakochać w tobie? No, w końcu. Tak jest. Mamy to, więc zostanie to do następnego odcinka. Dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że się podobało. Troszkę żeśmy w dzisiejszym odcinku zrobili, także zostawcie łapkę, suba. Trzymajcie się, cześć.